O, hej, nie wiedziałam, że to jesteście. Chciałabym was zaprosić do naszej stajni. Zapraszamy stajnia Apollo. Apollo. I dzisiaj pokażę wam i was oprowadzę od, po całej stajni. Pokażę wam wszystkie zakątki i wszystkie nasze konie i gdzie one są. A więc zapraszamy. Nazywa się Luna. Jest bardzo szybkim koniem. Wygrywałam z nim wszystkie wyścigi. Jedziemy dalej. To jest nasza koleżanka, która właśnie się opiekuje następnym koniem do wyścigu. Hej! Bo za niedługo kolejny wyścig. Mamy... Oj, sorki. Mamy też bardzo dużo aut. Na przykład tu mamy taki czerwony kamper i tutaj mamy naszą przyczepę. Okej. Jedziemy dalej. Tutaj mamy naszą koleżankę, która właśnie myje konia.
Cześć!
I ona zawsze lubi się opiekować koniami wszystkimi. Zawsze je myje.
Tak, a ten koń się nazywa jakby co Kali.
Mam. Tutaj mamy nasze kolejne koleżanki, które właśnie się przygotowują do wyścigu.
Tak, e, właśnie sobie gadamy, bo bardzo się stresujemy i chcemy się uspokoić troszkę.
No. Dobra. Mamy tu oczywiście psy. Spokojnie, spokojnie, już zejdź. Do... Idę. Teraz zapraszam Was do stajni Apollo. Patrzcie, jaka ona jest pojemna. Dużo tu mamy koni.
Tylko troszkę siodła się wysypały.
No. Mamy jeszcze tam konie, na przykład tu.
Pierwszym koniem y, to jest Sirena. Jest bardzo ładna. Ma takie spineczki i jest taka czarna.
I zawsze dba o siebie. Kolejnym koniem jest Bella, która zawsze dba o siebie, jest prawie najpiękniejszym koniem i zawsze chce się wystroić i pokazać.
I jest jej też źrebak, który się nazywa Lisikonka. Następnie mamy, uwaga, uwaga, mamy kokardkę.
Kokardka ma zawsze bardzo ładną fryzurę. Jest utalentowana i zawsze ma dobry humorek.
Następnie jest jej źrebak Iska, jest bardzo ładna, to jest taka piękna dziewczynka.
Kolejny.
I następnym koniem jest Sandy.
Jest bardzo piękna, ma zawsze piękną fryzurę, zawsze dobry humor, jest bardzo szczęśliwa i bardzo lubi spędzać czas z innymi koniami. I też są akurat wszystkie konie. No prawie wszystkie. Jeszcze tu mamy jednego, tu mamy jednego. Ach, jak my mamy te... Już? To jest koniec odcinka. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie subika, łapek i w górę, gdzie będzie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to zrobimy kolejny odcinek ze stajni.